Skoro poprzednie materiały z motocyklami na kategorię A2 do 10 tysięcy złotych osiągnęły ogromny sukces, miliony złotych, to stwierdziliśmy, że zrobimy oczywiście część kolejną. Tym razem jednak zajmiemy się bardziej współczesnymi motocyklami, również dostępnymi, ale do kwoty 20 tysięcy złotych. I zaczynamy od prawdziwych bomb. Ten odcinek również podzielimy na dwie części, czyli 5 motocykli teraz, 5 później, ponieważ naraz to by było za dużo treści, za dużo Radka. Dwie części.
Ja wam wszystko opowiem. Na przykład <clears throat> ten motocykl, który zaraz zobaczycie, jest po prostu bardzo fajny.
Tak. <laughs> I zaczynamy prawdziwymi bombami. Pierwsze 4 tytuły to będą prawdziwe bomby, bardzo silnie rywalizujące ze sobą motocykle, ale wygrał jeden. Pierwszy z nich to Yamaha MT 07. Motocykl, który ogólnie jeśli chodzi o sprzedaż w Europie.
Tak.
Radek też go zna, ponieważ pomimo, że jest to naked, taki nowoczesny naked, on nawet zdobył nagrodę za swój wygląd. Kamil wie, jak się nazywa ta nagroda.
Red Dot?
Tak?
No.
Naprawdę? Red Dot.
No tak, Red Dot, no. To każdy chciałby dostać, ja też czekam na swoją.
Dostał designerską nagrodę Red Dot, czyli wyróżnił się na tle całej konkurencji swoim wyglądem i faktycznie kiedy ten motocykl wszedł, to on szokował. Teraz do niego jesteśmy przyzwyczajeni, bo trzy takie stoją na każdej ulicy, on jest ultra popularny. Kiedy faktycznie wchodził, nawet co ciekawe jest polski akcent reklamowy, ponieważ reklamował go m.in. Rafał Pasierbek, czyli najbardziej znany polski stunter, globalnie znany polski stunter. Więc ten motocykl po prostu wykosił całą konkurencję. W tej chwili, jeżeli mówisz lekki miejski naked, mówisz Yamaha MT 07. Tak wykosił.
No tak, tylko wiesz co, zobacz, designersko wygląda, dostał nagrodę, tylko pamiętam, jak rozbieraliśmy te boczki, to one nigdzie nie prowadzą. Te wloty powietrza.
A to oszukańcy z Japonii.
A oszukańcy to już w ogóle, wiesz.
Oszukańcy z Japonii. No ale mimo to wygląda fajnie, nawet pomimo faktu, że jakby niewiele tam jest plastiku, to daliśmy Radkowi zadanie specjalne, Special Edition.
Nie, wygląda fajnie naprawdę i...
Radek zrobił dla nas, dla mnie w zasadzie motocykl, bo też taki posiadam.
Ej, to jest ten motocykl, który wszyscy oglądali na targach.
Na targach, tak. I w tej chwili już jest skończony, wtedy jeszcze nie był, teraz już jest skończony i wygląda spoko. Także da się.
I brzmi spoko, podobał mi się.
I brzmi tak. Tak, brzmi spoko jednak. Dlaczego ludzie tak oszaleli na punkcie tego motocykla? Bo on jest lekki, ładny i ma świetny silnik. Można przyczepić się, że zawieszenie trochę za miękkie, hamulce są spoko, bo to Yamaha, nie? Ale silnik jest genialny. Dwa cylindry w rzędzie, 75 koni. Obiecuje producent. Mój miał fabrycznie troszkę mniej, ale tyle obiecuje producent. 75 koni i to sprawia, że on po prostu genialnie przyspiesza. Nie jest szybki, On w ogóle nie jest szybki, on tam do 200 km na godzinę się rozpędza z groszem małym, on nie jest szybki, ale genialnie się rozpędza, jakby wiesz, te obroty użytkowe przy 20, 50, 100 km na godzinę sprawiają, że po prostu świetnie się nim jeździ, do tego jest ultra oszczędnym motocyklem.
A ile on w ogóle waży ten motorek?
Jeśli chodzi o wagę na sucho, w granicach tam 170 kg.
A no to spoko, czyli użytkowy motocykl po prostu.
Tak, bardzo fajny, użytkowy, tam może troszeczkę więcej niż 170, ale nadal jest bardzo lekki, fajny, użytkowy motocykl i tym zdobył po prostu serca użytkowników na całym świecie.
Czyli zostawiasz sobie tą MT-07.
Tak, na najbliższy rok, być może dwa zostawiam, ponieważ jeśli chodzi o miejskie nakedy, to on jest naprawdę spoko. Ja bym nim nigdzie daleko nie jeździł, bo siedzenie jest twarde, zawieszenie jest miękkie, ale siedzenie jest twarde, małe, pasażer ma ciężko z tyłu, ale ogólnie tak na co dzień, żeby wpaść do Radka, do Zielonej Góry, spoko maszyna. Ceny tych motocykli, mimo że jest to bardzo popularny motocykl, jest ich dużo na rynku, to zadziwiająco dobrze trzymają cenę. Za modele używane, sprowadzone z zagranicy, w dobrym stanie musimy zapłacić około 15 tysięcy złotych, a na przykład za salonowe z udowodnionym przebiegiem i z jakimikolwiek dodatkami już cena winduje się pod 20 tysięcy złotych.
Wow, to bardzo dużo.
Niby dużo, niby niedużo, to jest około 2/3 ceny nowego, ponieważ nowy aktualnie kosztuje aż 30 tysięcy złotych.
I co, to jest dokładnie ten sam motocykl produkowany? Ten sam?
Dokładnie tak, tak samo. Delikatnie się zmienił, troszkę węższy bak, troszkę większe siedzenie, ale to jest tak, lift i dalej mamy MT-07.
Czyli lift, tak? A.
Dlatego pojawiła się konkurencja. Nadszedł wróg z Hamamatsu, który kiedyś był ultra popularny na rynku, zniknął i znowu wrócił. I teraz mówimy o najnowszej generacji, czyli trzeciej generacji Suzuki sv650. Drugą generację wymienialiśmy do 10 tysięcy złotych, natomiast jeżeli przekroczymy te 10 tysięcy złotych, to już od 16 tysięcy złotych zaczyna się trzecia generacja używana. Jest ich dużo mniej na rynku niż MT-07, więc widać, że niestety tej walki nie wygrał, nawet nie podjął równej walki moim zdaniem. A szkoda, ponieważ silnik jest nawet lepszy niż MT-07. Równie fajnie od niskich obrotów wstaje ten silnik, podnosi się na koło, do tego lepiej brzmi. On sobie troszkę zawibruje, bo to jest V2, ale naprawdę Japończycy odświeżyli tą jednostkę napędową, jest genialna. Niestety motocykl troszkę przytył, ale jakoś specjalnie to nie przeszkadza w jeździe. I on jest taką samą SV-ką, tylko w nowej budzie, czyli niestety poza wszystkimi zaletami, tak dalej, też fajny nowy wyświetlacz i tak dalej. Niestety jednak poza tymi wszystkimi zaletami zostały także stare wady, czyli na przykład zbyt miękkie zawieszenie, takie małe to zawieszenie jak od R3 mogłoby być grubsze, pełniejsze, lepsze, no i słabe hamulce. To jakby się nie zmieniło, to zostało.
Powiedz mi tak, to dlaczego mielibyśmy kupić nowszą generację, skoro niewiele się ona różni od poprzedniej? Czy warto?
Jeżeli SV jest w tej chwili fajną alternatywą, ponieważ nowy model też kosztuje około 28 tysięcy, a za 10 tysięcy mniej możemy kupić powiedzmy używany model z niskimi przebiegami. Przeważnie są to jednak ściągnięte motocykle z zagranicy, więc pamiętajcie, że tutaj odpowiednia kontrola przed kupnem jest wskazana. Natomiast jeżeli znudził nam się wygląd MTK, po prostu jest ich mnóstwo na ulicy. Jeżeli nie chcemy mieć takiego samego motocykla jak wszyscy na zlocie, To możemy sobie wziąć SV-kę. Dla mnie ona jest nawet taka bardziej męska. Zobacz, jak ona wygląda. Ona wygląda bardziej klasycznie, oldschoolowo.
Tak oldschoolowo wygląda, tak. Ale czy nie uważasz, że to jest właśnie argument za tym, że sprzedało się ich mniej? MT-07 jest bardziej współczesne, a SV jest klasyczna.
Tak. A ten jest bardziej klasyczny. Moim zdaniem Suzuki trochę zbyt długo czekało z nową wersją i MT na tyle zadomowił się na rynku, że kiedy weszła SV i kosztowała w zasadzie podobne pieniądze, to już nie dała rady wygrać z MT-kiem. Możemy kupić także wersję X, czyli taką bardziej w Cafe Racerze i tam na przykład już jest regulacja zawieszenia. Natomiast jest to bardzo rzadko spotykana wersja na rynku używanym i nie wiem, czy 20 tysięcy nam starczy. Natomiast jeżeli nie podoba nam się Yamaha, bo jest jej za dużo, stwierdzimy, że SV jest dla nas zbyt słaba, albo ogólnie w ogóle nie lubimy Suzuki, to także z Japonii nadjechał trzeci Naked. Myślę, że ten Ci się spodoba jeszcze bardziej.
Ja nie znam tego motocykla, wygląda jak taka biedna H2, szczególnie tył.
Czyli troszkę znasz, ponieważ jest to Kawasaki Z650 i faktycznie jakby nawiązanie do tutaj swoich najmocniejszych modeli jest widoczne. Do zeciorów. Zeciory są bardzo fajne i co ciekawe, teraz takiego newsa Wam sprzedamy, że jesteśmy tuż przed targami EICMA. Kawasaki chce pokazać najnowszy model Z, jeszcze nie wiemy który, prawdopodobnie Z1000 z kompresorem, czyli Supercharger.
Ale z turbo. Yeah. Supercharger, nieźle.
No. Z650 wygląda równie świeżo co MT-07, a w związku z tym, że jakby jest ich dużo mniej na ulicy, to może się ludziom podobać nawet bardziej. Zmienili tutaj silnik. To jest jakby rozwinięta jednostka z er6. Nigdy mi się ten silnik super nie podobał, natomiast tutaj jest troszkę zmieniony ten silnik, on szybciej wstaje, więcej mocy ma z dołu, ma troszkę mniej koni mechanicznych, bo jak SV i MTEK przekraczały 70 koni mechanicznych, tak tutaj mamy zaledwie ich 68, ale jest też ten motocykl w miarę lekki. On w ogóle stracił 19 kg w stosunku do er6, czyli stosunkowo dużo.
Mhm.
I on nie będzie jakby najszybszy, najmocniejszy w naszej klasie, ale za to będzie najłatwiejszy w jeździe. Więc jeżeli chcecie motocykl, który świetnie wygląda i chcecie się nauczyć jeździć, nieważne czy to kategoria A2 czy na A, to do 20 tysięcy złotych możecie spokojnie w używanych, bardzo świeżych Z650 wybierać. Też zwracajcie uwagę na to, bo większość jest z zagranicy, więc trzeba je dobrze obejrzeć, ale wydaje mi się, że to jest bardzo fajny, agresywnie wyglądający, ale fajnie i łatwo jeżdżący motocykl dla kobiet.
No to tak jak er6.
Dokładnie tak, tylko jest fajniejszy pod każdym względem, no bo też droższy.
Mhm.
Kolejny motocykl nadjechał również z Japonii, ponieważ skoro powiedzieliśmy o Kawasaki, Suzuki, Yamasze, to nie mogliśmy nie powiedzieć o Hondzie. I tutaj przyjechała alternatywa dla tych wszystkich motocykli, ponieważ Honda nie mogła zostać wygryźnięta?
Wygryziona.
Wyżarta wręcz z tego rynku, a niestety została, ponieważ ich model to cb 650 F. Miał być świetną alternatywą dla MT-07. Oni totalnie odgryźli się od Horneta. On przypomina Horneta, ale to mówili, nie, nie, to nie jest Hornet, to w ogóle to nie ma przypominać Horneta, chociaż przypomina Horneta. Musiał nawiązywać też mocą do naszych dzisiejszych jakby konkurentów.
Ma najwięcej mocy z nich wszystkich, ale mniej niż Hornet, więc jakby ludzie to gdzieś to tam porównują, nie?
Zobacz, że wszystkie silniki były dwucylindrowe do tej pory.
Tak, to jest bardzo ważne. Do tej pory wszystkie były dwucylindrowe, tutaj mamy 4 cylindry. Mamy tutaj 87 koni, czyli zdecydowanie więcej od konkurencji, którą w tej chwili zaprezentowaliśmy. Mamy także 4 cylindry, więc nie ma drgania jakoś specjalnie. To jest Honda, to jedzie kulturalnie, spokojnie, fajnie się podnosi, wysoko się kręci, spalanie też rozsądne.
No inna charakterystyka jazdy, no dokładnie. Parę razy jeździłem gdzieś tam jakimiś fałkami i mi się łatwiej jeździ rzędową czwórką, więc to jest naked, czyli raczej motocykl nie na jakieś dalekie wyprawy, tylko wokół komina, więc łatwo się nim zatrzymuje, łatwo się rusza i tak dalej.
Tak, zawsze będzie łatwiej.
Jest mniej problemowy, kiedy ma silnik rzędowy.
Co ciekawe, waga tutaj jest oczywiście większa, ale to wcale nie sprawia, że motocyklem trudniej się jeździ po mieście, ciężej się zmieścić. Nie, to jest Honda, tutaj wszystko jest łatwe, tutaj wszystko jest neutralne, tutaj wszystko dobrze działa, Honda to odpowiednio przemyślała. Natomiast ta masa pomaga, kiedy, uwaga, wyjeżdżasz z miasta. Wprawdzie to nie jest motocykl typowo turystyczny, nie ma osłon, szyb wysokich i tak dalej, natomiast pomaga, kiedy na przykład zaczyna gdzieś wiać albo wyprzedzamy ciężarówkę, no bo jednak mamy motocykl, chcemy te ciężarówki wyprzedzać, to wtedy ta masa pomaga. Ten motocykl nie jest już produkowany w Japonii, on był produkowany w Malezji, ale to wcale nie oznacza, że jest jakiś gorszy albo są braki jakościowe, jest ok, to jest Honda. I w związku z tym, że kompletnie nie przyjął się na rynku, przynajmniej w Polsce, praktycznie się nie sprzedawał, to wprawdzie może nie ma go zbyt wiele na rynku maszyn używanych, natomiast one są stosunkowo tanie, 15, 16, 17 tysięcy złotych za w miarę świeże roczniki.
No bo może właśnie dlatego, że się nie przyjął.
Tak.
Ze względu na to, że popyt jest mały, to i cena musi zmaleć.
Ale nie ma problemów z częściami zamiennymi, eksploatacją i tak dalej. To jest bardzo prosta, sprawdzona jednostka napędowa. Ostatni motocykl z naszej listy będzie motocyklem podwójnym, ponieważ mamy dwa podobne motocykle od Yamahy. I zaczynamy. Yamaha XJ6 posiada równie wielką i ciężką legendę jak Suzuki Bandit, ponieważ też nie jest lekkim motocyklem. Przez jakiś czas występował na przykład w Wordach, tak dobrze mówię, Word?
Word, no jaki Word?
Word, dobrze.
Word, Word, Word.
W Wordach, w Elkach, tak, można było się nim uczyć i zdawać egzaminy. Ja osobiście też nim miałem okazję pojeździć, akurat w wersji F, czyli w owiewkach i przyznam Wam szczerze, silnik nie porywa. To 78 koni mechanicznych kompletnie nie porywa. Co ciekawe, to jest silnik, który konstrukcyjnie jest zbliżony do R6. Natomiast sprawnie rozpędza ten motocykl, lubi się wkręcać na obroty. To jest rzędowa czwórka, więc jakby wszystko jest kulturalnie, spoko i tak dalej. Zawieszenie wystarczająco do jazdy w różnych warunkach, natomiast zadziwiająco dobre hamulce. Mimo że motocykl waży powyżej 200 kg, hamulce spoko są. W ogóle mam takie wrażenie, że Yamaha, co by nie robili, hamulce mają być dobre.
Tak, to prawda, no też zauważyłem, że właśnie w Yamahach te hamulce są super. Bardzo często też widziałem, że niektóre osoby przeszczepiają hamulce z Yamahy do innych modeli motocykli.
No, to prawda. Motocykl fabryczny ma 78 koni mechanicznych, co ciekawe, fabrycznie można było go kupić już na wersję A2. I to myślę, że to jest podobny wybór jak między Banditem a właśnie xj6. Który z nich nie wybierzemy, one podobnie będą jeździć, podobnie działać. Yamaha będzie miała lepsze hamulce i będzie świeższa, więc nawet ja bym się kierował lekko w stronę Yamahy. Mówiłem, że to jest motocykl, ostatni model z dzisiejszej top listy, ale jest podwójny, ponieważ bliźniaczą konstrukcją dla niego może być Yamaha Fazer fz6, która występowała również w wersji słabszej, czyli 78-konnej, ponieważ standardowa wersja, która ma 98 koni, no już przekracza minimalnie tą wartość, którą da się zblokować na A2, więc tego motocykla bym mimo wszystko na A2 nie brał. Natomiast wersja słabsza, czyli 78-konna, ona była tańsza w kupnie, około 4000 zł w salonie. Występowała nielicznie, ale jednak jest i tą wersję spokojnie możemy sobie zblokować do A2. Jest jeszcze bardziej turystyczna niż xj6, ultra popularna, nowoczesna, ładna, fajna. Tyle w temacie.
Tylko na sam koniec, bo były odcinki do 10 tysięcy złotych, jest odcinek do 20 tysięcy złotych, a czemu nie będzie odcinka do 30 tysięcy złotych?
Z prostego powodu. Dlaczego? Ponieważ po przekroczeniu pułapu 20 tysięcy złotych w zasadzie mamy ogromny wybór nowych motocykli w salonie już na kategorię A2 i moim zdaniem one są na tyle fajne, nowoczesne, odbajerowane, że nie ma sensu kupować używanych motocykli w tej cenie, tylko wybrać to, co jest, pojeździć, nauczyć się i ewentualnie przesiąść się na większy motocykl.
No, ma to sens.
Ma to sens. Ale to jeszcze nie jest koniec, ponieważ mamy dla Was drugą część motocykli A2 na 20 tysięcy złotych, równie ciekawą co ta. Nie, nie będzie ciekawa, bo już nie będzie takich fajnych motocykli.